Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was, tak jak obiecałam, z nowym kontentem. Chciałabym zobaczyć, jak będzie się Wam oglądać u mnie tematykę bardziej home decor. I dzisiaj przychodzę do Was z małą zmianą w naszym salonie. Nasz salon nie jest duży, w sumie to jest głównie kanapa i stół, który zaraz zobaczycie na nagraniach. Natomiast ja bardzo lubię grać z dodatkami, ja bardzo lubię zmieniać poszewki na poduszki, kapy, jakieś dodatki i za każdym razem u mnie ze zmianą pory roku bądź też jakiejś okazji nadchodzi zmiana tego, jak wygląda mój salon. I teraz chciałabym dzisiaj Wam zaprezentować, jak zmieniam swój salon na wiosnę. Mamy dzisiaj 3 kwietnia, pogoda nam sprawiła psikusa na prima aprilis, no i w Warszawie spadł śnieg i to dosyć sporo tego śniegu. Dzisiaj masowo ten śnieg topnieje, a ja zabieram się właśnie za ozdobienie swojego domu w wiosennym klimacie i mam nadzieję, że w ten sposób zaczaruję tą pogodę i stanie się ona wiosenna. A plus jest też taki, że sama zmiana klimatu w mieszkaniu przypuszczam, że doda nam chociaż trochę jakiegoś takiego powiewu świeżości. Więc jakie zmiany wprowadzam na wiosnę do salonu? Zobaczycie.
Zaczynamy sobie od szybkiego rzutu okiem, jak salon wygląda teraz. Jak widzicie, jest to salon połączony z kuchnią. Jest naprawdę bardzo malutki, główną część stanowi sofa. Ale udało nam się też w mieszkaniu wygospodarować taką część, na której mamy galerię obrazów i ja bardzo lubię zmieniać je co sezon. Tak jak powiedziałam, główną częścią salonu jest sofa i to tak naprawdę ona łącznie z tapetą, która jest na ścianie, za tą sofą decydują o tym, jak wygląda ten salon. Zaraz obok sofy znajduje się niewielki stolik, który służy nam do jedzenia posiłków. Jeżeli chodzi o galerię obrazów, to jest ona jednym z moich ulubionych elementów, dodatkowo bardzo pięknie odbija się w lustrze.
No i moi kochani, zaczynamy. Najpierw wymienimy sobie obrazy na tej ścianie.
Jeżeli chodzi o obrazy, to pierwsze, które zamawiałam, zamówiłam z Poster Store i tak już zostało, że przy każdym kolejnym sezonie zamawiam. Akurat z tego sklepu lubię też korzystać ze zniżki. Plakaty przychodzą bardzo ładnie zapakowane w tubę, jest to wszystko bardzo porządnie wykonane, druk jest dobrej jakości, na papierze, który nie ulega zagnieceniom, nie niszczy się nawet przy tym, jak przekładamy.
Tym razem na wiosnę zdecydowałam się na plakaty w bardziej zielonych barwach oraz motywy kwiatowe. Obrazy powkładane w ramki lubię ułożyć sobie najpierw na ziemi, żeby zobaczyć, jak wyglądają. A tak wygląda już gotowa galeria.
Okej, słuchajcie, przygotowałam już sobie rzeczy, bo szczerze powiedziawszy to te rzeczy kupiłam już dawno, dawno temu, bo te poduszki kupiłam chyba na wyprzedaży zimą. One są, w sumie chyba wszystko będzie tak naprawdę z Zara Home. Tutaj zaraz sobie zobaczymy. Tak, te poduszki, wszystkie, znaczy poduszki, poszewki. Te poszewki wszystkie są z Zara Home. One, mówię, tak jak powiedziałam, były na wyprzedaży zimą kupione, ale mi się już od razu spodobały i stwierdziłam, że będą bardzo ładnie na wiosnę pasować. Do tego ostatnio, jak byłam w Zara Home, udało mi się dorwać takie podstawki. To były jakieś ostatnie, ale też stwierdziłam, że będzie bardzo ładnie to wszystko pasować. No a ten koc, który jest, wymienię sobie na tą narzutę. To jest narzuta, którą kupiłam już chyba z 2 lata temu, też w Zara Home, i ona była bajecznie tania, bo ją kupiłam chyba za 69 zł, a bardzo fajnie wygląda, czy to na tym łóżku, czy na kanapie w salonie. Ja zabieram się teraz za prasowanie tego i będziemy układać.
Wyprasowane rzeczy przenoszę do salonu i zaczynam najpierw od zdjęcia wszystkiego, co znajduje się na sofie. Koc idzie do prania, poszewki z poduszek też, a samą sofę odkurzam.
No i na sam koniec zmienię podstawki, które znajdują się na stole. Stół zazwyczaj i tak czyszczę codziennie, no ale przy okazji zmiany podkładek wyczyszczę go dokładnie. Nie udało mi się na razie znaleźć ładnych podkładek pod kubki pasujących do tych, ale mam nadzieję, że jeszcze coś się uda znaleźć. No i wszystkie zmiany już wprowadzone, a teraz możecie zobaczyć efekt końcowy.
I to już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym filmie. Mam nadzieję, że zmiana, która dokonała się w naszym salonie, Wam się podoba. Mam nadzieję, że też do gustu przypadło Wam nasze wnętrze, które może nie jest za bardzo, że tak powiem, social media friendly, ale jest dla nas bardzo użyteczne, bardzo nam się podoba, sprawdza, a ja, tak jak powiedziałam na początku filmu, bardzo lubię je dekorować jakimiś takimi dodatkami. Kolejną rzeczą, za którą chciałabym się zabrać, to jest uporządkowanie kwiatków. I kwiatki, które mam w domu, znajdują się głównie na kwietniku, który widzicie za mną. Widzieliście też na przebitkach monsterę, która stoi w naszym salonie, chociaż zimę spędziła w innym miejscu, bo tam akurat stała choinka. No i mam jeszcze w biurze dosyć sporo kwiatków. One wymagają trochę uporządkowania, że tak powiem. No i jeszcze możecie sobie zobaczyć, że mamy balkon, który bardzo ładnie łączy się z naszym salonem i dla mnie to też jest dosyć ważna rzecz, żeby ten balkon był uporządkowany. Na pewno będę wprowadzać na nim pewną zmianę, bo już zamówiłam jedną rzecz, która mam nadzieję wniesie coś fajnego na ten balkon, więc w następnych filmach spodziewajcie się porządkowania kwiatków, porządkowania balkonu. Jeżeli jesteście ciekawi, zasubskrybujcie mój kanał i dostaniecie powiadomienie, kiedy taki filmik się pojawi. Jeżeli tematyka wnętrzarska i home decor w moim wykonaniu Wam się podobały, zostawcie łapkę w górę i bardzo chętnie przeczytam wszystkie Wasze komentarze, które zostawicie pod tym filmikiem. A teraz, moi kochani, żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie.